Moi drodzy, Grzegorz Peksa. piętnaście kilogramów w każdej ławce. Wydaje się niedużo, ale weźcie sobie w domu chociażby taki czajnik napełniony wodą i przytrzymajcie w ten sposób dłużej. Zobaczycie, jak pieką barki każdego i to po kilkunastu już sekundach. Grzegorz Dzik Notecki Peksa!
Gotowy? Trzy, dwa, jeden, start!
A my możemy rytmicznie bić brawką. Z nudnej muzyki, tak aby zagłuszyć wkradający się ból.
Grzesiu, prawa ręka wyprostuj. Wyprostuj lewą rękę. Dobrze.
Grzegorz Peksa.
Wyprostuj prawą rękę.
Patrzcie, patrzcie dokładnie, jak wygląda twarz Grzesia. Jak za chwileczkę całe jego ciało zacznie drżeć ze zmęczenia. Z braku tlenu w mięśniach. I teraz jaka walka o każde ostatnie sekundy. Artur Walczak, moi drodzy, no w tej konkurencji mam nadzieję, że Artur się troszeczkę zrehabilituje. Uwagę przy wyciskaniu platformy na barki, a potem sędzia się dojrzał, że źle stał, pod złym kątem i tak naprawdę ty miałeś wyprostowane ręce, a biceps zrobił wrażenie, jakby było zupełnie inaczej.
Na początku staram się ustawić zawodnika w prawidłowej pozycji.
Artur Walczak, muzyka na full, moi drodzy, wasze brawka i pomagamy, żeby Artur troszeczkę odbił się w tej klasyfikacji ogólnej. Właśnie tak, i kolejne sekundy. Artur, oddychaj, oddychaj, pompuj to powietrze do mięśni, wytrzyma...
Prawą rękę wyprostuj.
Wytrzymałość. Bardzo zależna jest od utlenienia.
Prawą rękę wyprostuj. Dość!
Można powiedzieć właśnie niestety całego obojczyka, całej tutaj...
Chciałbym, o, chciałbym zobaczyć tę pozycję, dobrze. Start! Wyprostuj prawą rękę, dobrze.
No i teraz oby tych sekund było jak najwięcej.
Wyprostuj prawą rękę, bardziej. Prawa ręka bardziej. Dość!
Bardzo, bardzo, bardzo podobnie to wyglądało jak w przypadku Artura tutaj. No ten błąd był troszeczkę...
Maćku, ostatni raz mówię, wyprostuj obie ręce bardziej. Koniec czasu.
Bardzo, bardzo zaskoczony Maciek, no ale to, co mówił Jarek wcześniej, będzie ostrzegał, ale tylko trzy razy.
Trzy, dwa, jeden, start!
Krzysztof Schabowski!
Wyprostuj bardziej prawą rękę.
Moi drodzy, pomagamy, pomagamy! Krzysztof Schabowski, moi drodzy, zwróćcie uwagę, jego twarz jak na razie nie zdradza większej oznaki zmęczenia, ale na pewno tam jest już piekło w barkach. Niesamowicie mocny, przyznajcie.
Wyprostuj bardziej prawą rękę. Coś? Trzy, dwa, jeden, start! Wyprostuj prawą rękę. Dobrze.
No a w tym momencie Bartłomiej Gruba i waga płaczu bokiem. Czy któregoś z tych zawodników zmusimy dzisiaj do płakania tym ciężarem? Bartek, oddychaj, oddychaj. Walczy niesamowicie. Już dawno nie widziałem zawodnika, który tak walczyłby w tej konkurencji. I mimo wszystko, mimo iż stosował różne sztuczki, nie dał tam cienia wątpliwości dla Jarka, żeby coś tam było nie tak, żeby może go wyłączyć. Tego zawodnika wręcz przeciwnie. Mam nadzieję, że dziewczyny się nie obrażą, stanę troszeczkę do was plecami, ok? I będę sobie zerkał tutaj na Arka stoper. Tak, żeby nasza publiczność doskonale wiedziała, ile tam tych sekund.
Moi drodzy, teraz wszyscy razem ze mną. Sławku, pokaż, jak będziesz trzymał. Wszyscy patrzymy, jak trzymał będzie Sławek i tej pozycji będziemy od niego wymagać z, już z ciężarkami. Dziękuję. Trzy, dwa, jeden, start!
To, co dzieje się w barkach tych zawodników, to jest prawdziwe piekło.
Prawą bardziej wyprostuj.
Sławomir Koszek!
Dobrze.
A to dopiero dziesięć sekund, moi drodzy.
Prawą wyprostuj bardziej.
W tym momencie dwadzieścia sekund. Jedna trzecia dystansu. Pomagamy, pomagamy, moi drodzy. On reprezentuje wasze miasto. No to ma być głośno, jak nie wy w tym momencie.
czterdzieści sekund, no i teraz Sławek zaczyna walkę o każdą sekundę. Trzymaj, Sławek, trzymaj. Słuchajcie, to jest naprawdę niesamowite, że ci zawodnicy, mimo iż różnią się, w różny sposób można powiedzieć trenują, to czasami dochodzą do takich samych wyników. Ale tutaj w tej konkurencji wielką niespodziankę chyba zrobił nam nasz młody wilk. Wynik Sławka Toczka czterdzieści osiem, czterdzieści osiem pięćdziesiąt dwa. Rumba! Najsilniejszy w tej konkurencji. No i teraz tak sympatycznie Sławek mu pogroził, oj, oj, oj. Ale oczywiście, moi drodzy, tutaj chodzi również o to, żeby, żeby przede wszystkim dobrze się bawić. W tej konkurencji natomiast firmą, która pomogła w przygotowaniu tej konkurencji, jest firma P A D, oczywiście grupa P S B, Polskie Składy Budowlane, a co za tym idzie, no właśnie w tym miejscu możecie dokładnie i dosłownie zaopatrzyć się we wszystkie nie...
Start!
No to zaczynamy. dwieście dwadzieścia. Raz, dwa, trzy. Było bardzo, bardzo niebezpiecznie. Świetnie, że był tam Jarek. No my już kiedyś widzieliśmy zawodnika, który sfrunął z samej wysokości i na szczęście mu się nic nie stało, ale też takich, którzy nie mieli tyle szczęścia. No Przemek, dwieście dwadzieścia z przygodami, dwieście pięćdziesiąt. Zwróćcie uwagę, wykonuje pracę bardzo równo, cały czas zalicza kolejny stopień, no i ma już ich dziesięć teraz tym większym ciężarem, a z tym najcięższym musi również wdrapać się na samą górę, a potem już tylko czas zadecyduje o wszystkim. Przypominam, zawodnik, który startuje z kontuzją. Zwróćcie uwagę, że on walczy jeszcze dodatkowo sam z sobą, ale mimo wszystko jest tu i walczy cały czas jak równy z równym. No i właśnie tak, technika o to, żeby uniosło się to kowadełko do góry, trzeba delikatnie podciągnąć ciało.
pięć sekund, pięć sekund do końca.
Jeszcze dwa.
Koniec czasu, minęło siedemdziesiąt pięć sekund, zaliczone jest dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście stopni.
Jeszcze dwa. A więc nagrodźcie brawami. Przemek Brzoza! Niewiele, niewiele zabrakło, pewnie gdyby nie to potknięcie. Oj, chłopie, no dobrze, kuruj się, tymczasem odpocznij w namiocie. Jak przed tymi następnymi konkurencjami, no będzie dobrze, dotrwasz nam tak czy inaczej do końca, prawda?
Zgadza się, dotrwam. Po to też jestem. Trochę mi konkurencji dzisiaj nie podpasowały, ale zawsze się.
No i oczywiście trzymamy cię za słowo i trzymamy kciuki, żeby do samego końca i bez żadnego problemu. A teraz zwróćcie uwagę, moi drodzy. Jeden facet przed chwilą wszystko to poukładał do góry, a teraz aż trzech niestety musi to odstawić na miejsce. I w tym momencie, moi kochani, chciałbym, abyście nagrodzili brawami pomoc techniczną. Ci ludzie to się tak napracują na tych naszych zawodach, ale głośnie, moi drodzy. Oni tutaj są, oni dźwigają prawie tyle samo, nawet więcej niż zawodnicy. Teraz nawet Sławek się nad nimi zlitował i będzie to wszystko odstawiał po swojemu. <laughs> Zwróćcie uwagę. Sławcio rozgrzewkę robi jeszcze przy okazji. Znaczy inaczej, moi drodzy, ta praca właśnie pomocy technicznej tych osób, których tak naprawdę niby tutaj nie widać, ale są, jest no nieoceniona. No, sami byśmy po sobie nie posprzątali, nie tyle razy. No i zobaczmy, czy rozłożą siły, czy będą po prostu bardzo ciężko i szybko pracować. Artur dwieście dwadzieścia wkłada tak, jakby ważyła sto kilogramów. Jest już do góry. Ale jednak nie robi tego nasza łaputa. Bardzo dobrze. Maciek troszeczkę wolniej, nawet dużo wolniej. Ale cały czas starannie i jest również już coraz wyżej. Artur zameldował się z dwieście pięćdziesiąt do góry. Teraz będzie schodził po dwieście osiemdziesiąt. Wie, że to jest bardzo ciężkie. Zmęczone, a to wszystko trzeba umieścić całą kondycją na schodach. Niesamowity Artur coraz bardziej i coraz wyżej. Zwróćcie uwagę, że Artur nie odgina się, on wnosi to praktycznie rękoma i plecami. No i teraz końcówka.
Zawodnicy to wiedzą, ale cały ciężar musi być właśnie schowany za ostatnim stopniem, tak jak to dotknął Artur.
Moi drodzy, pomóżcie, pomóżcie, Maciek jest jeszcze trochę czasu ma. No musi, musi to zrobić. Dosuń, dosuń te centymetry, Maciej, mocno, mocno. Rzutem na taśmę, Jarku. Bardzo zmęczony Artur Walczak, ale nagrodźcie brawami. Bardzo fajnie rozłożył siły Artur teraz w tej konkurencji. Pomyślał, przepracował to naprawdę bardzo pieczołowicie i można powiedzieć, że dopiął swego z wszystkimi trzema kowadełkami, tak jak i Maciek, ale troszeczkę w lepszym czasie zameldował się na samej górze.
Ale nie wiem, jakie wy, jakie, jak, jaką wy na nim presję wywieracie, ale on naprawdę chciał, żeby tutaj było dopięte wszystko na ostatni guzik. On mi trzynaście razy mówił to samo, co mam zrobić, gdzie jakie kartki wydrukować, jak ustawić sprzęt. Myślę, że chce przed wami naprawdę dobrze wypaść, nagrodźcie go za to brawami. I to jest to, o czym mówił, że źle się startuje u siebie, bo ciężko połączyć startowanie z organizowaniem imprezy.
No właśnie tutaj chodzi chyba przede wszystkim o to, Jarku, prawda, że zawodnik, który musi to wszystko zorganizować i sam wystartować, musi tak naprawdę wybrać. Albo się przygotowuje i wtedy robi to tak, jak się powinno, czyli wypoczywa bardzo długo, albo organizuje, a wtedy to już na ten wypoczynek nie ma czasu, prawda? I za chwileczkę następna dwójka w tej konkurencji to Grzesiu Peksa i Krzysiek Schabowski.
I jak długo się da. Niesamowitą wytrzymałością muszą się wykazać właśnie ci zawodnicy. Grzegorz Peksa, Krzysztof Sadowski. Spojrzeli sobie w oczy tam przez chwileczkę do góry. Krzysiek już jest pewny swego, już wie, że jest szybki, że jest dynamiczny i że jakoś to wychodzi, mimo że również nie najlepszej dyspozycji dzisiaj. A Grzegorz, mimo iż powiedział, że będzie mu ciężko, to tak naprawdę widzę, że nieźle. Zwróćcie uwagę na Krzyśka. Krzysiek chyba będzie w tym boju najlepszy, przynajmniej najlepszy jak do tej pory. Takie mam wrażenie i potwierdza to Jarek, kiwając głową. Ale jeszcze, jeszcze ta konkurencja się nie skończyła, bynajmniej nie dla wszystkich. Grzegorz Peksa, teraz jeszcze motywowany i dopingowany przez Krzysia, ale to by było na tyle. Moi drodzy, nagrodźcie brawami. Wykonali obydwoje bardzo, bardzo dużą pracę. Grzegorz, można powiedzieć, że się przełamał, bo przed tą konkurencją powiedział mi, że no nie czuje się w niej.
Zawodnicy gotowi. Gotowi. Trzy, dwa, jeden, start!
No to jedziemy, moi drodzy. Głośno! Sławomir Koczek versus Bartek Grumba! A jak na razie Sławek, niesamowity dynamit. Zaczyna w tym momencie, gdzie wszyscy kończyli. Głośno, Kościerzyna, Kościerzyna, to jest wasz człowiek! I teraz już nie po kolejne zwycięstwo. Można powiedzieć, że dominuje w dzisiejszych zmaganiach ten, który wygrywa, na pewno wygrywa tą konkurencję. A teraz jeszcze niech te brawka nie stygną. dwieście osiemdziesiąt kilogramów i z tym musi poradzić sobie Bartek. Już coraz trudniej odginać się do tyłu. Zwróćcie uwagę, to ciało jest zmęczone. Teraz jeszcze Jarek głośno motywuje i na pewno zwraca uwagę właśnie na te szczegóły techniczne, których jeżeli się nie zachowa, to ciężko jest zaliczać powtórzenia, a tak naprawdę tam o te centymetry właśnie chodzi. Pomóżcie Bartkowi, głośno!
Koniec czasu.
Natomiast,
Bartek, zaliczone trzynaście stopni.
natomiast ja w tym momencie poprosiłbym o wielkie brawa dla zwycięzcy. Jego wynik czasowy to można powiedzieć zdecydowanie spełnienie tego, co obiecał, czyli Jarek wywarł presję, a Sławek po prostu...